Czaisz?
To już się nagrywa. Jesteśmy z Grzegorzem na grzybach w angielskim lesie. <laughs> Zaraz wam pokażemy, jak rosną. Proszę, jakie maślaki. Są wszędzie, tylko trzeba ich umieć szukać. <laughs> O!
Wiedział, kurwa, co wiedział.
Cyk, cyk. Siatkę natniemy w piętnaście minut albo szybciej. Patrz tutaj, co tu się dzieje. Patrz, jakie grzybki. Patrz, jakie grzybki. Czekaj, bo rozdepczę. Puszczę to na YouTube, kurwa. <laughs> Proszę, jakie ładne maślaczki. Idziesz dwa kroki? Daleko nie musisz iść, bo są następne. Proszę, cyk. Cyk. Grzybki, grzybki. I znowu trzy kroki dalej. I znowu mamy maślaka. Albo całe skupisko maślaków. <laughs> Nie, jest ich w chuj ogólnie. Maślaczki, maślaczki. To tylko kurwa pająków jakiś jest też dużo. Nie, no nam zbraknie tej reklamówki, nie ma. Co? A ja sobie nie wziąłem noża, no.
Mi się już nóż tępi, ej.
Kurwa, rozdeptałem. Dobra, idę w górę poszukać teraz. Maślaki, maślaki. Maślaki. I proszę, mamy znowu maślaki. Ja je stąd widzę po drugiej stronie lasu. O kurwa, ale ślisko.
Pokazałeś las duży jaki jest?
No, las jest taki. Prześwitujący.
I kurwa wszędzie rosną maślaki.
Pokaż siatkę. Maślaki, maślaki. Maślaki prosto z Tesco.